Która myszka jest najlepsza do F P S-ów? W dzisiejszym materiale przetestuję kilka gryzoni z góry na dół i postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale morele T V. W dzisiejszym filmie, tak jak powiedziałem przed chwileczką, będziemy testowali myszki z góry do dołu. Mam sześć gryzoni, które zamierzam sprawdzić pod wszelkimi różnymi kątami, tak żeby móc na sam koniec odpowiedzieć, która z nich jest najlepsza do gier F P S. Dzisiejsze testy postanowiłem podzielić na cztery różne kategorie. Pierwsza z nich to będzie specyfikacja, czyli sprawdzimy to, co jest na papierze. Następnie sprawdzimy, ile siły potrzeba, żeby każdą z tych myszek przesunąć po podkładce. Później zobaczymy, jakie jest opóźnienie względem tego, kiedy my ruszymy myszką, a zobaczymy efekt tego na ekranie. A na sam koniec sprawdzimy również opóźnienie, czy też czas reakcji na kliknięcie daną myszką. Testów jest sporo, dlatego usiądźcie wygodnie, zasubskrybujcie ten kanał i przechodzimy od razu do pierwszej kategorii. Jeśli chodzi o specyfikację, to nie jestem w stanie tak na strzała powiedzieć, ta myszka jest lepsza, ta myszka jest gorsza, więc podzieliłem to tutaj aż na pięć osobnych podpunktów, takich jak D P I, częstotliwość raportowania, rodzaj przełączników, masa oraz cena. Wszystkie odpowiednio punktowane, a następnie sumaryczny wynik z tych pięciu podkategorii przełożymy na ogólny wynik w kategorii specyfikacja. Zatem zaczynając od podstaw informacji, które dane nam są przez producentów. Najwięcej D P I z dzisiejszego zestawienia osiąga myszka od Asusa R O G Harpe Ace, która potrafi działać nawet z rozdzielczością trzydziestu sześciu tysięcy D P I. Odrobinkę tylko dalej jest myszka od Logitecha trzydzieści dwa tysiące D P I. Wszystkie trzy myszki od Razera bazują na tym samym sensorze i to jest trzydzieści tysięcy D P I maksymalnie, a na samym końcu dwadzieścia sześć tysięcy D P I dla myszki od HyperXa. Idąc od razu dalej i za ciosem opowiadając Wam o częstotliwości raportowania, muszę tutaj wyjaśnić, dlaczego w zestawieniu znalazły się dwie relatywnie tanie myszki przewodowe. Wszystko inne jest bezprzewodowe z górnej półki, a tutaj nagle są tak, dwa takie gryzonie za jakieś trzy stówki. Otóż, moi drodzy, są to dwa najtańsze, albo przynajmniej jedne z najtańszych gryzonie, które mogą działać z częstotliwością raportowania ośmiu tysięcy herców i to one również zdobywają maksymalną punktację w tej kategorii. Dalej miałem sporą zagwozdkę, ponieważ Logitech ma dwa tysiące D P I stokowo, a bezprzewodowe myszki od Razera potrafią osiągnąć do czterech. Jednakże kupując myszkę od Logitecha od razu mamy te dwa tysiące D P I, a żeby w Razerze to uruchomić, no to musimy się zaopatrzyć w dodatkowy akcesoryjny dongiel. I stąd drugie miejsce zajmuje tutaj Logitech, następnie dwie bezprzewodowe myszki od Razera, które mogą mieć te cztery tysiące herców, jednak standardowo jest to tysiąc, jednakże one wciąż są wyżej niż Asus, który może pracować tylko i wyłącznie w tysiącu herców. Następnie switche i tutaj nie będę się rozwodził nad tym, że ten ma pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy sto milionów kliknięć, bo to nie ma większego znaczenia tak na dobrą sprawę i o tym, dlaczego to nie ma większego znaczenia, robiłem dedykowany materiał, znajdziecie go w prawym górnym narożniku, tam was odsyłam.
A tutaj zdecydowałem się przyznać punkty tylko za to, czy przełączniki są optyczne, czy są mechaniczne. I tutaj myszka od Asusa oraz HyperXa niestety bazują na przełącznikach mechanicznych. Następnie masa. Producent jedno pisze na stronie, ja mówię sprawdzam, więc wszystkie po kolei zważyłem. I tak myszki przewodowe ważyłem bez kabli i to też, jak możecie się domyślać, przełożyło się na to, że myszki przewodowe były najlżejsze w tym zestawieniu. Najcięższy był Razer Deathadder V trzy Pro, a druga od końca była myszka od Logitecha, która ma w nazwie Superlight. Ironia losu, co? Ostatnia w grupie jest cena i tutaj podchodzę do tego bardzo delikatnie ze względu na to, że ta się po prostu cały czas zmienia. Jednakże jakiś poziom cenowy jesteśmy tutaj w stanie wygospodarować. Zatem najdroższe, bo ponad siedemset złotych trzeba sobie na nie przygotować, to myszka od Asusa i od Logitecha. Za mniej więcej sześćset złotych są do dorwania bezprzewodowe myszki od Razera, a w okolicy trzech stówek nasze dwa przewodowe cudaki, które jak na razie wydaje się mają sporą szansę na zwycięstwo. Ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, pozwólcie, że podsumuję pierwszą kategorię. Tutaj zdecydowanie najwięcej pierwszych miejsc zdobywa przewodowa myszka od Razera, tuż zaraz za nią propozycja od HyperXa, a na szarym, szarym końcu jest myszka od Razera. Ich najlepsza myszka jest ostatnia, jak na razie, a ich tańsza myszka jest pierwsza. Jednak to tylko pierwsza kategoria specyfikacji, a prawdziwe testy rozpoczynają się teraz. Żeby przetestować ślizgacze wszystkich myszek, pożyczyłem od Stilgara taką wagę, a następnie do jej końca przymocowałem nić dentystyczną z kawałkiem taśmy na samym końcu. Następnie ten kawałek taśmy przyklejałem do grzbietu myszki kolejno, a myszkę delikatnie i powoli ciągnąłem po podkładce, sprawdzając, jaka siła jest potrzebna, żeby tę myszkę przeciągnąć. I od razu też tłumaczę, dlaczego to jest nić dentystyczna, nie żaden drucik, czy też nie żaden metalowy element przedłużający tę wagę, bo takie też są w zestawie. Raz, że taka nitka praktycznie nic nie waży, a dwa, dzięki temu za każdym razem po każdej jednej próbie byłem w stanie całkowicie zluzować napięcie pomiędzy wagą a myszką, co dawało mi precyzję przy kolejnych pomiarach. I tutaj może być bardzo ciekawie, bo wszyscy producenci deklarują, że mamy na spodzie czyste P T F E. No to zobaczmy, ile siły potrzeba, żeby przeciągnąć po podkładce każdą z tych myszek. Najwięcej siły do przeciągnięcia wymagała myszka od HyperXa, dziesięć gramów siły. To jest wciąż bardzo mało, jednakże jak spojrzymy na pozostałe wyniki, to te dziesięć gramów wygląda tutaj no, na dwa razy gorsze od myszek, które były najlepsze. A najlepiej z tą konkurencją poradziły sobie Razer Deathadder V trzy Pro i Logitech G Pro X Superlight dwa, czyli najlepsze myszki od obu tych producentów. Zobaczmy, jak przekłada się to na punktację, a następnie podsumujmy wyniki po dwóch kategoriach. Jeżeli chodzi o szczyt listy, to jak na razie bez większych zmian, ponieważ deathadder V trzy wciąż jest najlepszy, jednakże dorównuje do jego wyniku tej Logitechowej G Pro X Superlight drugiej generacji i one prowadzą. Zamyka, co ciekawe, myszka, która pod kątem specyfikacji miała naprawdę sporo do powiedzenia, czyli Pulsefire Haste dwa. Ale wciąż jeszcze dwie kategorie, te prawdziwie ważne kategorie dla nas wszystkich, czyli czas reakcji na ruch i czas reakcji na kliknięcie, które pozwolą nam zdeterminować, która z tych myszek jest najlepsza do F P S-ów.
Znamy specyfikację i wiemy, z jaką siłą tą myszką będzie trzeba poruszać, więc przejdźmy do tego, po jakim czasie zobaczymy reakcję na ruch taką myszą na naszym ekranie. I w pierwszej kolejności chciałem to przetestować z wykorzystaniem znanego Wam już Goose Lag Metera. Jednakże, jak to zwykle bywa w takich testach, złośliwość rzeczy martwych nie pozwala, żeby to zrobić od razu i dwie myszki bezprzewodowe od Razera, Viper V dwa i deathadder V trzy Pro, po prostu z tym sprzętem się nie łączyły. Dla wszystkich zainteresowanych wyniki dla pozostałych gryzoni zostawiam Wam na ekranie, jednakże one będą tutaj niemiarodajne, nie mogąc przetestować dwóch z sześciu myszek. Na szczęście byłem na to przygotowany i sięgnąłem do jeszcze starszych metod testowania. Najstarsi widzowie z całą pewnością pamiętają to urządzenie. Jest to kamera, która może nagrywać w krótkich okresach czasu tysiąc klatek na sekundę. Co za tym idzie, tysiąc klatek na sekundę to klatka co jedną milisekundę. Dzięki temu z dokładnością do jednej milisekundy mogę mieć obraz tego, co się dzieje. I niestety ze względu też na to, że nie wykorzystamy tutaj Goose Lag Metera, nie jestem w stanie wyizolować samych opóźnień myszki, a jestem w stanie wyizolować opóźnienia całego systemu od ruchu myszką do reakcji na ekranie. Więc pojawiają się tutaj dwa dodatkowe opóźnienia. Przede wszystkim właśnie opóźnienie przetworzenia tego przez system, ale później i kolejka karty graficznej oraz odświeżenie tego na ekranie. Największą wadą jest tutaj niestety prawdopodobnie monitor, który ok, ma praktycznie zerowy czas reakcji i bardzo niski input lag, jednakże częstotliwość odświeżenia to tylko i wyłącznie dwieście czterdzieści herców. Więc to może wpływać na wyniki, jakie dostaniemy w tej kategorii, ale z drugiej strony wszystkie myszki będą miały takie same warunki, więc jakieś wnioski na pewno będziemy w stanie z tego wyciągnąć. A, no i w sumie, jako że pomysł na ten materiał powstał przy Counter Strike'u dwa, no to lokalnie C S dwa na daściku i testujemy. Test jest bardzo prosty, ponieważ polega on na ustawieniu kamery, odpaleniu nagrywania i szybkim popchnięciu myszki, żeby ta ruszyła się po podkładce. Następnie tak nagrany film wrzucam do mojego programu do obróbki, odpowiednio go spowalniam, a później klatka po klatce liczę, kiedy zaczął się ruch myszki, a kiedy zobaczyłem pierwsze odświeżenie na ekranie. I dzięki temu, że mamy tak dużo klatek, jesteśmy w stanie bardzo dokładnie wyizolować moment, w którym monitor zaczyna się odświeżać. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to nie jest tak, że jest jeden obraz, jest drugi obraz, tylko ten monitor też odświeża się partiami. A jak to wyglądało w praktyce i jak to wygląda jednak liczbowo? Dla każdej myszki wykonałem dziesięć takich prób, a następnie wyciągnąłem średnią ze wszystkich z nich. I oto wyniki. Oficjalnie najwolniejsza po raz drugi w tym zestawieniu na samym końcu Razer deathadder V trzy Pro. Niestety w teście wyszło mi ponad piętnaście milisekund od momentu ruchu myszką aż do zobaczenia reakcji na ekranie. Najlepiej zaś poradziła sobie myszka, która teoretycznie zamykała, bo Pulsefire Haste nieco tylko ponad dziesięć milisekund on potrzebował, żeby zaobserwować ruch na ekranie, a minimalnie więcej, bo dziesięć i siedem dziesiątych milisekundy potrzebował przewodowy deathadder. Tak więc ponownie przekładamy te wyniki na punkty, następnie zsumujmy je do wyników już teraz po trzech kategoriach.
No i tutaj, co by nie mówić, robi się naprawdę gęsto. Bardzo ciasno na samym szczycie, bo Razer Deathadder V trzy, zaraz za nim Pulsefire Haste, co ciekawe, a na samym końcu Deathadder V trzy Pro. Jednakże jak widzicie, różnice są naprawdę minimalne, a przed nami jeszcze jedna kategoria, która może absolutnie wszystko zmienić, bo jak już teraz znamy specyfikację, mamy siłę i wiemy, po jakim czasie będzie ruch na ekranie, to jeszcze wypada tego heada na sam koniec ustrzelić, więc zobaczmy, jak te myszki działają z czasem reakcji na kliknięcie. Przy kliknięciu no nic się nie zmieniło z tego, co było wcześniej. Goose Lag Meter ponownie odmawia współpracy z myszkami od Razera, a kamerą również nie udało mi się tego przetestować w odpowiedni sposób, ponieważ z nieznanych mi przyczyn tym razem HyperX Pulsefire Haste dwa nie chciał się połączyć z aplikacją, w której to testowałem <laughs> i po prostu postanowił nie działać. Na szczęście na tę ewentualność również byłem przygotowany i mam jeszcze jeden sprzęt testowy, jest to O S L T T, Open Source Latency Testing Tool, czyli urządzenie, które pozwala sprawdzić właśnie opóźnienia bardzo różnych sprzętów, między innymi monitorów z wyizolowanym input lagiem i innymi parametrami, czy też słuchawek, jeżeli wydaje ci się, że audio jest troszeczkę przesunięte względem tego, co widzisz, ale co dla mnie dzisiaj było najważniejsze, pozwala ono również zmierzyć opóźnienie od kliknięcia do reakcji w systemie. I tutaj omijamy wszystkie problemy, jakie mogłyby się pojawić po drodze zarówno z kamerą, jak i z gusem. Pierwszy z nich to byłby taki, że gus jest wpięty pomiędzy myszkę a komputer, więc to już oczywiście wpływa na taką mychę i nie zawsze byłem w stanie skorzystać na przykład z optycznych przełączników, czy też ustawić najwyższej częstotliwości raportowania. Albo taki, że kamera niestety liczy opóźnienie całego systemu i tego, aż zobaczymy reakcję na ekranie monitora, który był znacznie wolniejszy. O S L T T jest sprzętem wpinanym zupełnie osobno, on jest poza pętlą, nie wchodzi mi tutaj nigdzie pomiędzy sprzęt a komputer, dzięki temu pozwala mi uzyskać szalenie dokładne wyniki, również z dokładnością do jednej milisekundy poszczególnego pomiaru. Działa to na bardzo prostej zasadzie, ponieważ do tego sprzętu podłączam mikrofon, następnie mikrofon rejestruje dźwięk kliknięcia tego gryzonia, a oprogramowanie zlicza, w którym momencie system dostał informację, że tak, to kliknięcie zaistniało. Jest to super precyzyjne i powinno bardzo realnie oddawać to, jak dane sprzęty się zachowują w poszczególnych sytuacjach. A żeby miarodajne były te wyniki, to postanowiłem tym razem zmierzyć czas reakcji na pięćdziesiąt różnych kliknięć, a następnie z nich wyciągnąć średnią. Zatem nie owijając w bawełnę i przechodząc już od razu do wyników. Najlepsze czasy reakcji były bardzo zbliżone i tutaj minimalnie tylko lepiej. Najlepszym może pochwalić się Razerowy deathadder V trzy Pro jeden i osiemnaście setnych milisekundy, a jeden i dwie dziesiąte milisekundy myszka od Asusa. Dalej troszeczkę większe wyniki, bo przebijamy już dwie milisekundy, ale najgorsza myszka była wyraźnie wolniejsza od wszystkich pozostałych w dzisiejszej konkurencji. Potrzebowała prawie pięć milisekund do zarejestrowania tego kliknięcia. I znowu pięć milisekund nie wydaje się to być dużo, ale z drugiej strony jest to ponad dwa razy więcej niż najlepsze gryzonie w tym zestawieniu.
No i finalnie nadeszła ta chwila, podsumujmy nasze wyniki po wszystkich dzisiejszych testach, po wszystkich dzisiejszych kategoriach. Która myszka okazała się być najlepszą do gier F P S? Jak sami widzicie na ekranie, jest naprawdę bardzo, bardzo gęsto, bo różnice są tutaj jednopunktowe, jednakże najlepszą pod kątem wszystkich tych dzisiaj testowanych parametrów jest myszka od Razera Deathadder V trzy. Przewodowa, jedna z najtańszych z dzisiejszego zestawienia, osiągnęła najlepsze wyniki. Ale zaraz, zaraz, bo to jeszcze nie koniec. Spójrzmy na te wyniki troszeczkę z innej strony. Zerknijmy tylko na realne, zmierzone próby, a nie tylko na specyfikację, bo powiedzmy sobie szczerze, każda z testowanych dzisiaj myszek ma specyfikację bardziej niż wystarczającą i zaspokoją one nawet najbardziej wymagających graczy. I tutaj, odejmując punkty przyznane za specyfikację, mamy pewne przetasowanie, bo oto na podium ex aequo z pierwszym miejscem znajduje się najlepsza myszka od Razera i najlepsza sztandarowa myszka od Logitecha, więc można powiedzieć, że jeżeli ktoś tak obstawiał na samym początku, to trafił tutaj w dziesiątkę, bo w realnych testach te myszki wypadły najlepiej. Najgorzej zaś, bez zmian, HyperXowy Pulsefire Haste. Coś jednak musi być w tym, że jest najtańsza, ale wciąż szła łeb w łeb z wielokrotnie droższymi gryzoniami. I jeszcze teraz na koniec, moi drodzy, podsumowując dzisiejsze zestawienie, chciałem zaznaczyć, że wszystkie absolutnie dane, testy i wyniki macie w tym materiale. Jeżeli do poszczególnych kategorii przywiązujecie inną wagę, jak na przykład ważniejszy jest czas reakcji na kliknięcie niż to, ile siły potrzeba, żeby daną myszką poruszać, to możecie oczywiście przerobić moje obliczenia i je sobie spriorytetyzować tak, żeby dostać wyniki adekwatne do waszych potrzeb. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o takim materiale i co wam wyszło po odpowiedniej priorytetyzacji poszczególnych kategorii. Na dzisiaj ode mnie to tyle, do zobaczenia następnym razem, na razie i cześć!